Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w waszej ulubionej serii, czyli w szukanie morfów z Rainbow Friends Chapter 1, 2 i 3. Zaczynamy. Pearl Black to jest pierwszy morf, jaki dzisiaj znaleźliśmy, proszę bardzo. Tak on wygląda. Do tej pory nie wiem, skąd jest ten Black w tej serii. Echo Pink. Okej. Echo Pink. Tak on wygląda. No wygląda nawet całkiem fajnie. A wiecie, co jeszcze wygląda całkiem fajnie? Zostawiona łapka w górę przez was, tak. Tak więc zostaw, drogi widzu, łapkę w górę i napisz jakiś fajny komentarz, a będzie mi z pewnością bardzo miło i pomoże to w rozwoju kanału z całą pewnością. Tutaj coś jest, tylko że nie mogę tego zebrać. A, teraz tego nie widać. Okej, mniejsza o to. Jesteśmy ogólnie na mapie z chapteru pierwszego w lokalizacji Castle. Christmas Tree Blue. Okej. <laughs> Drzewko świąteczne blue. Tak wyglądamy, proszę bardzo. Wyglądamy dość ciekawie. Nie no, twórca naprawdę, jeżeli chodzi o tę lokację, to chyba się spieszył z robieniem tych morfów, mam takie wrażenie. Frog Blue. Uuu, tutaj jest całkiem uroczy morf. Żabka Blue. Żabka Purple i Neon Orange. Dobra, zacznijmy od tego Neon Orange. On się wydaje być mniej ciekawy. Tak wygląda, proszę bardzo. No i rzeczywiście szału nie ma. Ale mamy tutaj żabkowego Purple. Zobaczcie, <laughs> jak on uroczo wygląda. Ej, takiego żabkowego Purple to chętnie bym zobaczył w prawdziwej odsłonie, jako jakiś, nie wiem, skin. Powinny być w normalnym Rainbow Friends skiny właśnie do tutaj przeciwników, do potworów. Właśnie po to, żebyśmy mogli sobie je skustomizować. W ogóle muszę zbierać te latarnie, zapominam o tym. Nie wiem, do czego one są potrzebne, ale widzę, że tutaj jest coś na drzewie, czego nie zebrałem. Jest też easter egg do zebrania. Kolejny zresztą. Dobra. Lantern Red. Latarniowy Red. No dobra, sprawdźmy, co to jest. Lantern Red. Tak on wygląda. Wygląda bardziej jak bombka Red, chociaż w sumie może lantern po angielsku to też jest bombka, o tym nie wiem. Jest takie prawdopodobieństwo, jest taka szansa. Dostaliśmy też przy okazji plażową skrzynkę, z którą sobie raczej darujemy, tak mi się wydaje. Więc no. Snake Black, czyli black z wężem. Okej. Tak wyglądamy. Swoją drogą te morfy black powodują, że jakoś szybciej biegamy. Nie mam pojęcia dlaczego, ale <laughs> tak się dzieje. Dobra, weźmy sobie. Cotton Orange, bawełniany orange. Zaraz go sobie sprawdzimy, tylko na szybkości zobaczę. Dobra, tu już morfów raczej... A tu jest jeszcze jeden. Cotton... Dobra, najpierw tego Cottona zobaczmy. Cotton Orange. Bawełniany orange.
Dziwny, w sensie trochę inaczej wygląda na obrazku. To jest takie, wiecie, Tinder i Real Life. O, takie porównanie. Tutaj można, tylko muszę jakoś po tym drzewie wejść. O, udało się. Black, Pink, Orange. Ok, Black, Pink, Orange. Czarno-różowy orange, który wygląda tak. No, średnio wygląda, szczerze mówiąc. No ale cóż, jest jak jest, nie wybrzydzajmy. Mamy również Grass Orange, czyli trawowy orange. Jeszcze chcę tylko zebrać tego morfa. Ojej, spadłem. Dobra, Grass Orange. Tak wygląda. Wygląda no średnio, średnio. Więc nawet go tak za długo nie będziemy trzymać. Dobra, uwaga, musimy się teraz skupić. I mamy to Granite Blue, granitowy blue, którego ikonki no nie dostrzegliśmy, w sensie miniaturki. Serio? <laughs> Ja tak tutaj się męczyłem, a dostałem takiego syfiastego morfa. No, szału nie ma, jak to mówią. Teraz tak, w którą stronę idziemy? Tu na razie nie, będziemy cały czas eksplorowali ten zamek. Mamy, słuchajcie, mamy 152 morfy na 426, więc mamy tak, no, do połowy jeszcze nam daleko. Brick, czyli cegła, i mamy Angry Blue, czyli wściekły blue, tylko nie wiem, w jaki sposób on jest angry, więc może zaraz zobaczymy. No nie wiem do tej pory, w jaki sposób on jest angry, więc nie będę w to wnikał tak naprawdę. Tymczasem tak. X-Ray pokazuje nam trzy morfy. O, a fly, okej, myślałem, że to jest coś do zebrania. To jest tęczowy dywan za 350 robuxów, więc Blue Killer, he? What the hell? Czemu mi pokazał jakąś nazwę tutaj czegoś? Sprawdzam to. O, latarnia. Kolejna latarnia do zebrania. I tu mamy Skull Blue, czyli what the hell? Aha, czyli musimy przed nim uciekać po prostu. Dobra, Skull Blue. Tak on wygląda. Nawet spoko. A tymczasem jestem ciekawy, czy jak uciekamy przed nim, to czy ja mogę się w pudełko zamienić? Sprawdźmy. Uwaga. Tak. No dobra. Tu mamy morfy. Red Orange oraz Tree Blue. Okej. Zaraz je wszystkie sobie przetestujemy. Tylko muszę na początku tu jeszcze zebrać. Pewnie jakiś będzie toksyczny. Slimy Blue. No dobra, szału nie ma.
Dobra, na spokojnie idziemy sobie z tej lokacji. Okej. Więc tak, mieliśmy Slimy Blue. Te dwa pozostałe morfy, nie wiem, czy były godne nawet uwagi za bardzo, żeby tutaj je przetestowywać. Wydaje mi się, że nie. Police Black. Okej, sprawdźmy sobie. Police Black. Tak wyglądamy. Mystery Yellow. Okej. Spoko. Sprawdzam sobie dalej. Mystery Yellow. No taki czarny. Czarny skin. Nic ciekawego. Bad Green. Czyli green nietoperzowy. Proszę bardzo, jesteśmy takim Batmanem. Akurat no ta lokacja jest zbyt ciemna, więc za bardzo nie możemy tutaj zobaczyć tego wszystkiego. Ale musicie uwierzyć mi na słowo w tym wypadku. I teraz tak, idziemy sobie tutaj. O, tutaj coś jest. Exe Blue. Uuu. I też zebraliśmy kartonik. Red Ruby Dust Lace. Ok. Exe Blue. Tak wyglądamy, szanowni państwo. Proszę bardzo. Dzisiaj bardzo dużo morfów blue zebraliśmy, nawiasem mówiąc. Więc no, ja wam powiem tak, że ten blue, on ukrywał tajemnicę Exe Blue, to jest potwierdzone info. Swoją drogą w tym odcinku zebraliśmy naprawdę multum morfów, więc łapa w górę się zdecydowanie należy. Brick Blue, cegłowy blue. Okej. Proszę bardzo, tak wyglądamy. Jako cegłowy, ceglany blue. I teraz tak, tu mamy coś. Zebra Green. Mamy też gifta. Więc zbierzmy sobie tego gifta 5 na 10 i mamy też Ben Purple. O nie! O nie! Czekajcie. <laughs> Nie no, myślę, że w lepszym momencie jak w takim tego odcinka nie można zakończyć, moi mili.